Witajcie w drugim konkursie z World of Tanks. Do wygrania ciekawe nagrody. Pierwsze miejsce czołg ósmego tieru. Drugie miejsce pięć tysięcy pięćset złota. Trzecie miejsce czternaście dni premium. Co trzeba zrobić? Zasubskrybować nasz kanał. Polubić ten filmik. Udostępnić filmik na stronach społecznościowych. Po wykonaniu tych czynności napisać w komentarzu e-mail i gdzie się udostępniło ten filmik. Sposób losowania odbędzie się przez grę bingo. Każdy dostanie swój numerek i wylosujemy trzech zwycięzców. Ogłoszenie wyników dwudziestego ósmego marca. A więc powodzenia!